No i stało się za nami już trzeci koncert, którego bohaterami byli tytani baroku, gwiazdy tamtej epoki, czyli Jan Sebastian Bach i Antonio Vivaldi. Kantata tego pierwszego i cztery koncerty skrzypcowe tego drugiego. A wykonawcami tej muzyki sprzed oho, ho, ho, dwustu pięćdziesięciu albo nawet więcej lat byli niezwykle młodzi e, artyści. Helena Bregar zmierzyła się z kantatą Bacha. Z koncertami skrzypcowymi Vivaldiego zmierzył się Sebastian Czaja, a dyrygował Marcin Tarnawski, a więc on się zmierzył z obydwoma dziełami.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Ba- barok w waszym wykonaniu brzmi niezwykle ekscytująco, ekstatycznie, ale chciałem was zapytać, jeżeli byście byli wysłani na bezludną wyspę i mieli i mogli mieć na playliście w Spotify'u tylko jednego kompozytora, Bacha czy Vivaldiego, to który to by był i dlaczego?
To jest trudne pytanie, bo yy, gdyby to było pytanie, yy, który jest, który jest większy, nasuwa się ciągle Bach. On, wydaje mi się, porządkuje bardzo wszechświat umysłu. Jest taki bardzo logiczny i dzięki temu jeszcze na tej bezludnej wyspie można się tak pomyśleć, wszystko jest w porządku, świat jednak jest y, skonstruowany, wszystko jest, ma swój porządek.
Sebastian, ty na bezludnej wyspie też byś chciał mieć poczucie porządku świata dzięki Bachowi?
<laughs> Tak, ja, ja myślę, że zdecydowanie. Zdecydowanie bym wybrał Bacha ze względu na, na różnorodność jego kompozycji, na mnogość y, uczuć, które, które możemy wysłyszeć w jego, w jego kompozycjach. Jednak myślę, że, że wszyscy się tutaj zgodzimy, że e, jednak mimo wszystko Bach był bardziej różnorodnym kompozytorem w swojej muzyce niż, niż Vivaldi. U Vivaldiego jednak po części te, mm, te utwory mają zbliżony troszeczkę charakter. No jednak Bach to, to jest, to jest tytan, to, to jest absolutnie jakby ktoś poza, poza skalą, także, także Bach.
Chociaż ciągle znajdujemy coraz to nowe utwory Vivaldiego. Więc naprawdę nie wiemy, kim był, co jeszcze kryje może jego twórczość.
Tak, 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 tak.
Maestro, a może pan stanie po stronie Vivaldiego?
Ja, ja generalnie z założenia
Haha.
Ratujmy.
nie lubię takich, nie, nie lubię takich wyborów, ale rozumiem, że to jest pretekst do, trochę do naszej e, rozmowy.
Dyskusji.
Ja bym się nie zdecydował ani na jednego, ani na drugiego, a w sumie na, na obu. W ich utworach i twórczości podoba mi się to, że ona jest... Tak, Vivaldi wydaje się prostszy, a wcale prostszy nie jest, dlatego że pomimo, że mówi się, nie lubię tego powiedzenia, ale przytoczę je, że to jest kompozytor jednego koncertu, tylko ogranego na wiele różnych sposobów, ale ja się z tym nie zgodzę, dlatego że I Bach, i Vivaldi to są mistrzowie łamania reguł, łamania schematów. Schematy u Vivaldiego są bardzo skomplikowane. Jeżeli jest coś napisane na cztery, to na pewno na cztery to nie jest napisane. Jeżeli coś jest napisane na trzy, to absolutnie na trzy to nie jest napisane. I u Bacha dokładnie to samo. Zresztą Bach się bardzo inspirował twórczością Vivaldiego. Wiemy, że dokonywał transkrypcji jego koncertów instrumentalnych na organy. Więc myślę, że pomimo, że oni brzmią zupełnie inaczej, to mimo wszystko gdzieś to, gdzieś to źródło, ten pomysł kompozytorski jest często bardzo podobny, paradoksalnie, ale jest naprawdę bardzo podobny.
Dzisiaj byliście cali zanurzeni w baroku. Myślę, że tą muzyką żyliście od pewnego też czasu, przygotowując się do tego koncertu. Ale wracam do tego Spotify'a. Co tam macie na tym Spotify'u tak do słuchania prywatnie?
Ja ostatnio studiuję, słuchając, studiuję arię Nicola Porpory, ponieważ przygotow- przygotowuję się do wykonania, w zasadzie współczesnego prawykonania po dwustu siedemdziesięciu, chyba wyliczyłem trzech latach, teraz już nie pamiętam tej ostatniej liczby, opery Nicola Porpory Filandro. Jest to opera skomponowana przez Porporę, już dojrzałego kompozytora, na zamówienie króla polskiego Augusta trzeciego.
Ja bardzo dużo klasycznej muzyki mam na co dzień i, i e, bardzo dużo czasu też spędzam w podróży y, samochodem, więc raczej do, do samochodu muzyka klasyczna się nie za bardzo nadaje po, poprzez y, różnorodną dynamikę i ja po prostu co chwilę musiałbym jeździć tym, e, tym pokrętłem. E, także, także raczej idę, idę w rozrywkę w takich podróżach i, i przy tym odpoczywam. Także co ostatnio było? Ostatnio Queen wypuścili nową płytę live z Adamem Lambertem. Fantastyczna. Do tego w ogóle przekonałem się o dziwo po, po wielu latach do, do rapu i najnowsza płyta Quebonafide, ja jestem oczarowany. Także takie naprawdę totalnie różnorodne mm, klimaty muzyczne. Do tego jazz, y, taka y, tradycyjna jazzowa y, muzyka, czy soul, y, funk. Wszystko, co jest ze smakiem dobrze zrobione, to, to dobrze smakuje.
A więc naszym bohaterom gra różna muzyka i taka sama, i taka właśnie jest idea też naszego festiwalu, gdzie klasyka czasami wymyka się ze swoich granic, podąża ku innym gatunkom, a inne gatunki podążają ku klasyce. Zapraszam Państwa na kolejne koncerty naszego festiwalu, te prezentujące muzykę klasyczną, jak i crossovery, czyli coś, co ciężko sklasyfikować.